Młodzi na sen, starzy na grzech. Siemaneczko wszystkim, to znowu ja, Bedo. I tak kurwa, dobrze słyszycie, to jest muzyka w tle, tutaj gdzieś, wszędzie jest muzyka po prostu. Znaczy będzie, bo wmontuję. I tak dobrze widzieliście, to było cięcie. Papa. Nowy, lepszy youtuber. Dobra, ale dobra, koniec tego pieprzenia. Przejdźmy do tematu, jaki sobie dzisiaj zaplanowałem, że ogadam. A pogadamy sobie o szkole i o moim podejściu do szkoły. Znaczy, pierw pogadamy sobie o szkole jako o serialu i co o nim myślę i jak dla mnie wielkim jest gównem i po prostu zapchaniem czasu w tym pierdolonym TVN-ie. I o tym, jak postrzegam szkołę, jaka jest naprawdę. Co nie ma takich strasznych tam jakichś przeżyć, takich przykrych ze szkołą związanych, no czasem były i zaraz o tym powiem, dobra, o tym powiem. Dobra, serial Szkoła. Dla mnie największe gówno na TVN-ie. Największe gówno, choć tak naprawdę tak mnie ciągnie do obejrzenia tego, ale to dlatego, jakie tam są bzdety i jak ja kocham to komentować po prostu, bo ja czasem mam tak z Magdą, że po prostu jak nie wiem, wrócimy ze szkoły czy coś, wiecie, idę tam do niej, sobie coś tam siedzimy, coś tam odrobimy, nagle włączę sobie telewizor, patrzę, szkoła leci, bo ja ogólnie w domu telewizji nie oglądam bardzo rzadko, bo ja większość czasu na komputerze spędzam. Jak coś oglądam, jakieś filmy czy seriale, to na komputerze, tylko na telewizji już nie oglądam i mam wrażenie, że większość osób tak robi, nie? I oglądam to u niej sobie telewizor i tak kurwa zazwyczaj sobie oglądam tą szkołę, nie? Nagle patrzę, właśnie leci, ów, szkoła nasza kochana. Największe kłamstwo. I największy taki, mogę to nazwać demotywatorem nawet, rodziców do naszego podejścia w tej szkole. Pff, takie tam rzeczy potrafią wymyśleć ci scenarzyści, co to piszą. Takie rzeczy, takie głupoty, że ja nigdy na oczy czegoś takiego nie widziałem. Gdzie kobieta, przepraszam, dziewczyna z gimnazjum, żeby kupić popularność sobie wśród rówieśników, udawała, że się pocięła szkłem. Udawała, że się pocięła szkłem i chciała tym kupić popularność. Gdzie jeszcze kurwa więksi idioci, większe barany od niej to kupili. Mózg rozjebany, na ścianach, wszędzie, tutaj. Postarane ludzie, po prostu nie ogarniam. A w drugiej części było, że Łepek, żeby zabrać swoją dziewczynę na koncert, tam hajsu nie mógł zbierać i próbowali razem, ogólnie próbowali uzbierać pieniądze razem. Tej dziewczynie coś tam się udało, część, nie? Ale że w ogóle jeszcze pytanie, gdy dziewczyna i chłopak próbują razem zaoszczędzić i razem wymyślają coś, jak zarobić pieniążki i wiecie, ta coś tam robi, coś tam, nie wiem, w sklepie stoi, ten kurde ulotki roznosi, żeby razem zarobić na przykład kuźwa, nie wiem, na rowery, rolki albo kuźwa kondony nawet, o, wibratory. No to czy to jest kurwa jakieś uznanie mężczyzny za cipę? Bo ja nie wiem.
I to jest takie kurwa głupie myślenie głupich kobiet, że mężczyzna powinien wszystko zrobić. Właśnie nie. Kobiety mają takie same prawa jak mężczyźni i mi się wydaje, że jeżeli obaj coś planują, obaj coś robią, to jest dojrzały związek, a nie kurwa jakieś popierdolone, nie? Że chłop jest mało męski. I on, żeby udowodnić swoją męskość, ukradł kurwa chłopowi z trzeciej klasy liceum jeszcze jakiegoś patolowi samochód. Gdzie takie coś było? Gdzie? Największy patol w szkole, nie? Taki wiecie, taki kurwa, nie wiem, gruby, o. Taki gruby, taki wiecie, idzie, kurwa, zabija ludzi wzrokiem. Nawet nauczyciele się go boją, dyrektor to się na kluczyk zamyka, żeby kurde na niego nie przyszedł przez przypadek. No i taki kurde sobie typowy anon kradnie mu samochód. Z pierwszej listy bazy, podkreślam. Było coś takiego. Ja nigdy na oczy nie widziałem, a też nie chodziłem do świętej szkoły. No i po prostu, no, kał. Kał z dupy. Taki syty. No a jeszcze wracając do tego... Czekaj, bo miałem coś powiedzieć. Znaczy to będzie cięte, nie? Fu, fu, fu. Kał z dupy. No, a jeszcze najgorsze, że... Bo ja akurat mam spoko rodziców, nie? Moja mama nie ogląda tego gówna, bo ona wie, że szkoła to gówno, ten serial oczywiście, nie? Ale są rodzice właśnie tacy, co oglądając to, to na nich wypiera takie wrażenie, że to, co się dzieje w telewizji, to też musi się dziać, kuźwa, w normalnych szkołach. I potem tacy rodzice tak kontrolują swoich uczniów i że to jest po prostu posrane. Ja wiem, że są nigdzie niegdzie takie szkoły porąbane, że gdzieś coś się dzieje co chwilę, codziennie o godzinie, kurwa, 16 dzieje się jakaś wiksa, bo TVN musi coś nagrać. To są takie szkoły, nie? Ale no kuźwa, no... Tam albo gwałty, albo ćpanie, albo kurde mefedronowe księżniczki, albo kurwa, nie wiem, ciąże, albo kuźwa alkoholicy do szkoły wchodzą. Ja wiem, zdarzają się takie rzeczy, ale no kuźwa nie na tyle często, żeby o tym kurwa robić serial. Nie tak często. A jak nawet są, to tak, że nauczyciele się nie kapną. O, jeszcze nauczyciele, kurwa. Mieliście kiedyś tak pięknych, świetnie wyselekcjonowanych nauczycieli kiedyś w szkole? Takich, wiecie, jak to powiedzieć, że nauczyciel jest najlepszy i po prostu z nim nie ma się nawet co kłócić, on zawsze ma rację i że po prostu, jak to powiedzieć, że są ideałami nauczycieli. Że zawsze dobrze poradzi, tu dobrze zrobi to, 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 to. Chuja, chuja, ja nigdy się z takimi nauczycielami nie spotkałem, nigdzie, nigdy. Nie ma po prostu takich nauczycieli takich idealnych, bo każdy nauczyciel jest człowiekiem. Ja jestem człowiekiem, on jest człowiekiem. Ja mam wady, on ma wady. Ja mam zalety, on ma zalety. Ja go szanuję, on szanuje mnie. A nie tak jak w szkole pokazano, że oni są ideałami, nie? No porąbane.
Dobra, koniec o serialu w szkole, bo ja tylko się nakręcam bardziej i będę pół godziny tylko napierdalał przekleństwami o tym, a już się zdenerwowałem, a ja właśnie jeszcze tak w odstępie między tymi dwoma tematami to napomknę w ostatnim odcinku i tam, żebym klnął mniej. To sytuacja tak wygląda kuźwa, że zmieniłem w ogóle słówko kurwa na kuźwa i częściej mówię kuźwa. <laughs> Myślę, że to nie będzie przeszkadzać, bo to już nie jest przekleństwo w sumie, nie? Ale dobra, wróćmy do tematu. Czemu tak klnę? Bo ja mam coś takiego, że jak ja się zdenerwuję, to ja po prostu to zdenerwowanie wyrzucam z przekleństwami. I ja po prostu się rozładowywuję tak. Albo zajaram szluga, że jestem w mieszkaniu, jeszcze u siebie, jeszcze mama w pokoju i brat obok, to sobie szluga nie zajaram, tak niestety. A mam ochotę. No teraz sobie pójdę jarać, ale dobra, jebę na to. Sytuacja taka, że ograniczam przeklinanie. Mniej będę klnął. Good. Sorry, mordy. Mam chamski ryj po prostu i tyle. Dobra, a teraz moje podejście do szkoły. Ja jako takiej przykrości w szkole nigdy nie doświadczyłem. Znaczy nigdy, no... Nigdy nie doświadczyłem. Znaczy jak teraz sobie tak pomyślę, to mi przykro nie jest, bo to tylko w jakimś stopniu tam polepszyło moje podejście do życia i bo szkoła taka, co ma, jest w rzeczywistości, ona nas naprawdę uczy bardzo dużo. Nie tylko tam przyrki, kuźwa, nie wiem, fizyki, czy matmy polskiego, czy kurwa angielskiego. Nie uczy nas tylko tego, uczy nas też życia w grupie, społeczności. Takim wiecie, że na przykład pomóż mi, to ja pomogę tobie, nie? Takie głupie, na przykład, nie wiem, daj mi tutaj coś ściągnąć, to ja ci następnym razem ściągnę, to będziemy mieli fajny układ i spoko, spoko, nie? Zawieramy pierwsze przyjaźnie, które tak naprawdę trwają, no do liceum, a w liceum trwają do studii. To wszystko niespotykane jak kumple z liceum, no. Jak to mądry raper taki. Chyba na ficie, nawinął. No, ale dobra. I no szkoła właśnie, nie można tylko postrzegać szkoły jako coś, co nas uczy tylko tam przedmiotów określonych, bo uczy nas o wiele więcej tak naprawdę. Tego przynależenia do społeczności i grupy. Ale no nie mówię, że szkoła nie ma wad, bo ma też dużo wad, bo na przykład moim zdaniem największą wadą jest za bardzo liczne klasy. Za bardzo liczne. Moim zdaniem powinno być więcej klas o mniejszej liczbie, bo ja na przykład osobiście mi się lepiej uczy na przykład angielskiego, samego głupiego angielskiego, czy nawet niemieckiego, którego nienawidzę. Niemiecki dla mnie to najokrutniejszy język na świecie. Ja wiem, że teraz mogą mnie oglądać osoby, które po prostu kochają język niemiecki i się go uczą. I dziwię się wam, naprawdę się wam dziwię, kurwa, chore zwyrodnialce. Ale dla mnie język niemiecki jest jak szyszka w dupie. I to nieważne, którą stroną wsadzić, to zawsze będzie kurwa jakoś bolało przy wyciąganiu albo przy wsadzaniu. To jest najgorszy język po prostu. Ja nigdy nie byłem w stanie nauczyć się niemieckiego, chociaż żeby powiedzieć, iż kurde, Nie wiem nawet, jak jest powiedzieć i jestem Paweł. Ich bin Paweł? Ich bin Pało. Ich bin Pało. Ja kurwa, ale gwałcę. Dobra, i jebać, jebać. No i właśnie, i takie uczenie w grupkach, ja w takiej grupie, takiej właśnie 15-osobowej, nie wiem, 15 to dużo, takiej 10, 9-osobowej, ja jestem w stanie o wiele więcej się nauczyć, niż jak teraz mamy łączony angielski albo niemiecki. Znaczy na angielski to ja zawsze tam coś tam kumam, bo ja oglądam w sumie filmy po angielsku i ja do angielskiego kumam bardzo dużo, nie? I to jest tak po prostu, że tam gramatyka tylko po prostu pani wytłumaczy coś, pójdę na dodatkowe i wiem, nie? Ale na przykład niemieckiego, co ja jestem tempa dzida z niemieckiego i ja zawsze na półrocze muszę tak nadganiać, żeby tych ba nie mieć, to jest po prostu koszmar, bo ja nic nie rozumiem. Ta kobieta do mnie na przykład mówi, co dobrą nauczycielkę, bardzo mam dobrą nauczycielkę, bo pani Koziar to jeszcze nawet sama mi próbuje, tak że teraz troszkę mogę sobie nagrabić, próbuje mi pomóc i mam u niej troszkę więcej takich, jak to powiedzieć, luzów niż reszta klasy, bo ona wie, że ja jestem po prostu ciężki z niemieckiego, ja mam blokadę psychiczną jakoś na język niemiecki. No i indywidualne, wieczorowa szkoła, no. Wieczorowa szkoła dla mnie jest naprawdę super, ale tak ja mówię wieczorowej szkole takiej po gimnazjum, bo nie można na przykład od gimnazjum, znaczy wieczorowa szkoła po gimnazjum, znaczy indywidualnie mi się wydaje, że te gimnazjum podstawówkę trzeba przejść. Znaczy nie indywidualnie, tylko normalnie. Normalnie dziennie. To gimnazjum, podstawówkę, bo można indywidualne mieć, bo można. Można się uczyć w domu, mogą do ciebie przychodzić, można, spokojnie jest, nie? Ale to podstawówkę i gimnazjum trzeba odbębnić, żeby po prostu dowiedzieć się, jaki się jest. Jaki się jest, jacy ludzie do ciebie pasują, w sensie znaleźć grupkę, paczkę ludzi i po prostu już dążyć tym schematem, nie? Choć tak naprawdę nie można się ograniczać i trzeba mieć jakiś znajomy w każdej grupie społecznej. Tylko nie, kurde, w uchodźcach. Jebać uchodźców. Ostatnio bombę u nas znaleźli pod mostem, więc dziękuję, kochany rządzie, za wpuszczenie nam uchodźców. Dobra. I trzeba właśnie odbębnić te 6 lat. Żeby znaleźć siebie po prostu. Jak to Liberek nawinął. <laughs> Ja kurwa tylko, ja tylko napominam jakichś chujowych raperów i innych gówien, nie? O Boże. Kurwa, glam rap to mnie skopie zaraz. I co? I po prostu lubię szkołę. Bo, znaczy, nagrałem pierwszą część, bo jeszcze zanim to nagrałem, nagrałem jeszcze jedno, to zhejtowałem tylko szkołę i powiedziałem, że jej nienawidzę. Ale tak naprawdę sobie to przemyślałem na kiblu, sobie usiadłem, sobie przemyślałem i stwierdziłem, że jedna szkoła nie jest taka zła, jak sam sobie myślę. Bo uczy nas bardzo dużo. I lubię szkołę. Lubię chodzić do szkoły.
A co przykrościach związane ze szkołą, to miałem parę, powiem parę akcji, jakich miałem w szkole, takie śmieszne, nie? Raz była sytuacja, że miałem takiego niedobrego wychowawcę w gimnazjum. Nazywał się, nie powiem jak, nie popełnię tego błędu. Nazywał się pan X, o. I pan X raz zaprosił do nas na lekcję pana dyrektora. I powiedział, że dobrze, wszyscy zachowujcie się fajnie, podkreślam, że pan X mnie nienawidził. I do mnie, ty Bednarek szczególnie się dobrze zachowuj, albo dostaniesz pałę na półrocze. A ja oczywiście, panie X, nie? I siadłem sobie jak zawsze przy kwiatku, bo mnie sadzał w kącie, jak najdalej od klasy, przy kwiatku. I tam siedziałem przez 3 lata gimnazjum, bo ten człowiek mnie nienawidził, ja go potrafiłem tylko uśmiechnąć się do niego i go wyprowadzało to z równowagi i we mnie rzucał pisakami. Więc nie mówcie, że szkoła jest kurwa święta i nauczyciele są święci, bo tak nie jest. Ja do tej pory mam bliznę na czole po tym cwelu. Kochanym. Nie, nie był kochany. I wchodzi dyrektor i coś tam patrzy się, obserwuje nas i w ogóle. I pan X próbował nas po prostu, żebyśmy się z nami podzielić jakąś swoją, kurde, sentencją, czy jakimś gównem swoim z mózgu zrodzonego. No. I powiedział, że kiedyś jak tam jeszcze był młody i pracował w kopalni, czy ja nie wiem, czy on, kurwa pracował, rowy kopał, już zanim został matematykiem, że był z kolegą na tym, na dworcu. I to były jakieś, bo ten człowiek był dość starszy. I to były czasy, jak ta reaktoria chemiczna w Czarnobylu wybuchła. I nam powiedział, że wtedy spadł po prostu deszcz radioaktywny na niego i byli mokrzy. I ja do niego, bo on był łysy, tak kompletnie łysy był. Ja się spytałem, czy wtedy <laughs> wyłysiał. Wszyscy się zaczęli śmiać. Pan dyrektor się, nawet pan dyrektor się śmiał, nawet. A pan Piotruś, kochany, we mnie zaczął rzucać pisakami i dostałem w czółko pisakiem i płakałem, <laughs> bo to było przykre. A druga sytuacja taka była, też napomnę, też w gimnazjum, a to już była troszkę taka patologiczna, więc proszę mnie za to nie oceniać. Byłem na 18 koleżanki, to trzecia gimbaza, tam bailando w głowie. I poszliśmy na 18 na Motofort u nas w Nysie, mamy taki fajny Motofort. I wiesz, tam imba gruba, nie? W ogóle koleżance na prezent dałem świńskie serce z sali biologicznej. Ukradłem i dałem jej świńskie serce, bo chciałem jej dać coś od serca. To dałem jej świńskie serce. I no, takie wielkie w słoiku. I właśnie wracałem z tej osiemnastki, tam imba gruba, tam się nachlałem, nawaliłem jak postarany. Wracam tam z kolegą, jego dziewczyną, kolegą brata oczywiście, bo ja dzięki temu, że mam starszego brata, to znam jego kolegów wszystkich i w sumie no tam z nimi czasem się wożę. Zawsze miałem troszkę lepiej, bo z tymi kumplami o 3 lata starszymi gdzieś się woziłem, nie? No i dla mnie nie było takiego problemu podłapać znajomych. Ale sytuacja taka, że wracam i ja mam szkołę po drodze, wracałem właśnie z tego motofortu, co jest tak z 4 km od mojego domu. I ja po drodze miałem swoją szkołę, bo ja szkołę mam jakoś tak z 200 metrów od domu. I wiecie, ja idę, idę i coś mi do głowy wpadło, żeby sobie iść, usiąść, zapalić szluga pod szkołę. To była godzina, podkreślam, 2 w nocy. I tak mnie coś podpuściło, żeby sobie usiąść na tych schodkach, nie? A jednak nie usiadłem sobie na takim balkoniku, na takim głównie, takim murku. Siadłem sobie na nim, się huśtam, huśtam, palę szluga.
Palę szluga. No jak mnie na żyganie zabrało. Jak taką tęczę wyplułem z gardła na ziemię. To jak się popatrzyłem i stamtąd uciekłem. Bo uciekłem, bo się przestraszyłem, że zżygałem pod szkołą i uciekłem stamtąd nawalony. Wiecie, podbiegłem do domu, wszystko rano się ogarnąłem, a to była niedziela, z tego co pamiętam, to była niedziela. Z niedzieli na piątek, na poniedziałek wieczór. A w poniedziałek musiałem iść do szkoły z rana, bo i to jeszcze koniec roku był jakoś. I musiałem iść, bo coś tam udział brałem w jakichś zawodach czy coś, ja nie wiem, nie pamiętam już do końca. Ale byłem strasznie skacowany a zawody mieliśmy, konkurs mieliśmy jakoś tak na przedostatniej lekcji czy coś, ale nieważne, poszedłem na ósmą lekcję, znaczy na ósmą godzinę. Idę i tak siedzę w klasie, taki skacowany mega, kurde, jeszcze mi źle było i waliłem alkoholem. No ale w szkole tego oczywiście nie zauważyli, idealna szkoła. Zawsze, kurde, detektor w nosie mają alkoholu nauczyciele, jak w serialu, kurwa, i wiedzą, kiedy ktoś jest pijany. No i ten, waliłem tak alkoholem, strasznie mnie dyrektor woła z panem X, moim wychowawcą. Woła mnie i dyrektor tak się na mnie patrzy i ja widzę, że troszkę śmieszkuje, bo to był ten dyrektor, on chodził z moim ojcem do szkoły. I trafiłem do dyrektora na dywanik, a dyrektor mi się pyta: Pawle, co robiłeś wczoraj o godzinie 2 ogólnie? A ja, no nie wiem, wracałem z osiemnastki. On, aha, no to już wiem, czemu to zrobiłeś, tak ci powiem, nie? I widzę, że śmieszkuje troszkę sobie, nie? A tylko, no proszę pana, ja nie rozumiem, o co pan chodzi. A pan X, kochany, mój wychowawca, bo rozmawiałem z dyrektorem, mój wychowawca zaczął drzeć japę do mnie. Ty, bednarek gnoju, już nie zdał, żeby dzisiaj garbate dzieci porodziły i no mnie sapiesz, zaklęcia na mnie rzuca, ja nawet nie pamiętam tak szczerze, co mówił, ale zaklęcia pewnie na mnie jakieś rzucał, stary dziad. I sytuacja taka, że dyrektor nagle mi pokazuje, obraca monitor i pokazuje mi obraz z kamery, który nagrywany był właśnie o tej godzinie 2, jak ja tam się zżygałem na te schody parszywe. Kurde, troszkę się zdenerwował i do mnie, że to było głupie i w ogóle on nie wie, co powiedzieć, bo pierwszy raz w życiu taką sytuację miał w szkole. A pan X, kochany, a pan X chciał zadzwonić po moją mamę. Ja takie do niego, no kurwa, panie dzwoń pan, no co? No zadzwoń, bo mama wiedziała, że byłem na malarzu, on wiedział, że się zżygałeś na schodach, a pan myśli, że co zrobi? Ja się popłaczę, nie wiem, w ciry dostanę po przyrce, czy kurde, nie wiem, szlaban dostanę. I go jakoś tak przekonałem, a miałbym lipę straszną, gdyby się mama dowiedziała, że się zżygałem do szkoły, ja bym miał karę, kurwa, na 2 lata, bo siara. I jedyną moją karą było to, że musiałem iść woźną przeprosić, a że woźna się zdenerwowała, bo ja żarłem bigos i sałatkę ziemniaczaną. Tam to woźna mi dała karę, że musiałem do końca roku, co zostało 2 tygodnie, po lekcjach zostawać 2 godziny kible szorować. I wszystko. No. Więc jako taką śmiesznie miałem w gimnazjum. Dobra. A już koniec, bo się rozkręciłem jak posrany.
No co, no to kończymy. Ja byłem ja, wy byliście wy. A to był kolejny mój vlog chujowy i co mogę powiedzieć? To siemaneczko.